Czuję, mówię, zawsze jak się tutaj przyjeżdża do, do Starogardu, to wracają wspomnienia. Mówię, te lepsze, gorsze, ale więcej tych, tych lepszych tutaj, także na pewno fajne miejsce, duży, duży respekt i szacunek dla rywala, jak również dla kibiców, bo zawsze jak tu przyjeżdżam, to ta starsza gwardia nie siedzi w tych samych miejscach i, i czasem ktoś tam zawoła, pomacha, pozdrowi, także to miłe, przyjemne i, i tym bardziej bardzo fajnie się tu wraca.
Wydaje mi się, że to cały zespół Stali jest jakby ukierunkowany ofensywnie bardzo. Natomiast gramy u siebie, znamy swoją wartość i na pewno się nie poddamy bez walki.
Mają dobrą sytuację finansową, mogą kupić najlepszych zawodników i, i jak oni nie, nie dają rady, to mogą zmieniać zawodników i kupić jeszcze lepszych. To po prostu pierwsze, może mają takich właścicieli zespołu, którzy naprawdę chcą, żeby zespół odnosił sukcesy. To jest jedno, a drugie, trzeba zrobić tak, żeby te gwiazdy i te zawodnicy jeszcze grali. I teraz, jak widzimy, oni i grają. Także myślę, że to jest zespół, to jest taka ekipa, no skład mają na, na pewno na medal.
No mieliśmy też trochę po tym początku sezonu takim średnim, no mieliśmy trochę za, zawieruchy u siebie w zespole i no, zmiana trenera, zmiana graczy i no jak to nie ma co ukrywać tutaj, bo widać to gołym okiem, no wyszło to wszystko na, na dobre. Eee, gramy dużo lepiej, zespołowy, gramy dobrą obronę, z tego, z tego, z tego gramy niezły ofens. Wszyscy wiedzą, co mają robić, mamy, mamy dużo ludzi do grania w ogóle, co jest też, uważam, naszym, naszym plusem, że, że jest ta ekipa dziesięciu dwunastu ludzi, którzy, którzy mogą pograć i staramy się robić to jak najlepiej. No mówię, miejmy nadzieję, że jutro będzie podobnie.
Każdy mecz jest testem, prawdziwym testem i każdy mecz nie można robić jakichś wywiadów, sorry, jakichś wniosków po, po jednym meczu. Trzeba patrzeć na cały sezon, na miesiąc. Jeden mecz to jest jedna historia. Może czasami duże niespodzianki zdarzają się. Jeden zespół wygrać dużo słabszy i to, to jest taki sport po prostu. Także myślę, że zrobimy, zrobiliśmy naprawdę dużo dobrej pracy, bo wygraliśmy te trzy mecze ostatnie i myślę, jesteśmy gotowi na czwarty mecz, ale to nie jest jakiś wyjątkowy mecz, po prostu jest następny mecz. Później będzie po tym meczu następny i każdy z nich jest najważniejszy.
Po to się trenuje cały tydzień tak naprawdę, żeby, żeby było to, ten weekend na to, żeby można było rozegrać takie święto, takie wisienka na torcie, żeby rozegrać to, to spotkanie. Mówię, ja tu zawsze bardzo Cieszę wracają, cieszę się tu grać, także e, tym bardziej mówię, no, powiedziałeś wszystko o tym, jak, jak Polpharma ostatnimi czasy też, w szczególności u siebie, zresztą ja, ja znam i z autopsji, no, doskonale wiem, że nawet jak się słabiej gdzieś gra na wyjazdach, to Polpharma się w domu, jaka by nie była, zawsze będzie groźna, z kim by nie grała.
Będzie dużo walki w nim i na pewno będzie to będzie też miłe dla oka, bo też przyjadą kibice ze Stali, nasi kibice są fenomenalni, więc widowisko, na które wszystkich serdecznie zapraszam, bo tak mówię, to będzie mecz e, dwóch dobrych drużyn.
Czujemy to i my, i oni, że to jest taki wyjątkowy mecz w sensie, że mają, mamy dużo wspólnego, takich różnych perypetii i, i to bardzo fajne, że tak jest i, i naprawdę ja sam tak, bo znam ten zespół, znam to, ten, to miasto, pamiętam dobrze i zawsze nie ukrywam tego, że czuję sentymenty, bo to był mój początek kariery koszykarskiej, także naprawdę to jakieś tam dodatkowe kolory zawsze są.